Wyrusz na kolejną magiczną przygodę z Karmelkiem. Rozdział pierwszy. Zazdrość wśród kwiatów. W Pupilkowie lato rozkwitało całym sercem. Słońce malowało złote refleksy na listkach. Motyle wirowały jak kolorowe konfetti, a trawa pachniała tak świeżo, że aż chciało się fikać koziołki z radości. W tym czarownym miejscu, gdzie każdy pupil miał swoje małe marzenia, a chmurki na niebie często przypominały cukrową watę, mieszkańcy przygotowywali swoje ogrody. Najpiękniejszy z nich należał do króliczka Rumianka, ogrodnika z sercem miękkim jak mech. Jego ogródek wyglądał jak z bajki. Kolorowe bratki mrugały płatkami, róże pachniały jak poranne ciasteczka z miodem, a nad wszystkim unosił się zapach mięty i lawendy. Motyle tańczyły nad kwiatami, a pszczoły bzyczały wesoło, zbierając nektar, jakby śpiewały pszczele piosenki. Ojej, Rumianeczku, piszczała sarna Malinka. Twój ogród pachnie jak sen o wakacjach. To tylko odrobina miłości, słońca i rozmów z kwiatami. Śmiał się króliczek, poprawiając swoją ogrodniczą opaskę z marchewkowym guzikiem. Ale nie wszyscy się cieszyli. Na wzgórzu, tuż za kolorowym żywopłotem, piesek Karmelek siedział wśród zeschniętych liści, patrząc z zazdrością w stronę ogródka Rumianka. Miał wielkie, błękitne oczy i ogonek, który zwykle wesoło merdał, ale tego dnia był smutny i oklapnięty. Mój ogród też mógłby być piękny, mruknął do siebie. Też mógłbym mieć róże i bratki. I może nawet fontannę w kształcie kości. Gdyby tylko wszystko rosło tak jak u Rumianka. Karmelek bardzo się starał. Przekopywał grządki swoimi łapkami, podlewał codziennie, nawet śpiewał nasionkom do snu. Ale ziemia w jego ogrodzie była sucha, mało żyzna, a tulipany zamiast rozkwitać, więdły i pochylały smutne główki. Mieszkańcy Pupilkowa przechodzili obok z westchnieniami.
Ach, jaki ten rumianek zdolny! Jego groszek pachnie wanilią. A u Karmelka? Chyba kwiaty mają za dużo cienia. Piesek opuszczał uszka coraz niżej. Czuł się niewidzialny. W jego sercu coś zaczęło kiełkować. Nie była to jednak radość, tylko zazdrość. Skoro nie potrafię dbać o ogród tak jak rumianek, mruknął pewnego wieczoru, grzebiąc łapką przy zwiędłym nagietku, to może po prostu potrzebuję jakiegoś wspomagacza. Czegoś magicznego. Kiedy słońce zaczęło zachodzić i niebo zrobiło się różowe, jak wata cukrowa, Karmelek postanowił poszukać pomocy w pobliskim lesie. Tam, gdzie rosły wysokie paprocie i cisza była tak miękka, że aż drapała w uszy. Wędrował cicho, gdy nagle krzewy głośno zaszumiały. Z zarośli wyłoniła się dziwna postać, niziutka, brodata, z czapką z mchu i pelerynką z pajęczej nici. Miał oczy błyszczące jak krople rosy i nos w kształcie żołędzia. Kim ty jesteś, dziwaku? Zapytał Karmelek z lekkim drżeniem w głosie. Jam jest Jarzomir, odrzekł skrzat, kiwając się lekko. Leśny strażnik, obrońca roślin. Widzę w twoich oczach smutek. Czyżbyś nosił w sercu ciężar? Piesek opuścił łepek. Ja tylko chcę, żeby mój ogród był piękny, żeby też go chwalili. Tak bardzo się staram, a nic w nim nie rośnie. Jarzomir zmrużył oczy i z torby wyciągnął maleńki woreczek, błyszczący jak poranna rosa. Magiczny pył z kwiatogóry przyspiesza wzrost, rozświetla kolory, sprawia, że rośliny śpiewają w nocy. Ale pamiętaj, skrzat przybliżył się do Karmelka, a jego głos stał się poważny. Natura lubi równowagę. Jedna szczypta może stworzyć cud, dwie mogą stworzyć kłopot. Używaj tego z umiarem. Piesek przytaknął szybko, a w jego głowie już malowała się wizja pięknego ogródka. Obiecuję, potrzebuję tylko troszeczkę, naprawdę. W zamian, skrzat uniósł brwi, będziesz mi co tydzień przynosił warzywa i owoce ze swojego ogrodu. Co ty na to?
Ach, jasne, pisnął Karmelek, nie zastanawiając się ani chwili. Będziesz miał najdorodniejsze marchewki, jakie Pupilkowo widziało. Skrzat uśmiechnął się pod nosem. No dobrze, ale pamiętaj, zazdrość to cień, który zasłania światło prawdziwego wzrostu. I z tymi słowami Jarzomir zniknął w paprociach, a Karmelek z nową nadzieją w sercu i woreczkiem magicznego pyłu w łapce wrócił do swojego ogródka. Tam pod gwiazdami piesek stanął przy swoich smutnych tulipanach. Dmuchnął leciutko pyłem nad ziemią i szepnął: Proszę, niech to zadziała. I choć niebo było już ciemne, coś w ziemi zadrżało lekko, a w sercu Karmelka zapaliła się iskierka ekscytacji, jakiej jeszcze nigdy nie czuł. Czy jego ogród wreszcie rozkwitnie? Czy magia pomoże mu spełnić marzenie? Rozdział drugi. Cudowny ogród. Poranek w Pupilkowie był wyjątkowo cichy, jakby cały świat wstrzymał oddech. Promyki słońca zadziornie przedzierały się przez chmurki, a rosa błyszczała na trawie niczym kryształki lodu. Ale największe czary działy się u Karmelka. Piesek wybiegł ze swojej chatki, przeciągnął się, ziewnął szeroko i zamarł. Jego oczka otworzyły się szeroko jak dwa guziczki. O ja cię kręcone! Jego ogród rozkwitł jak nigdy dotąd. Tam, gdzie wieczorem jeszcze stały zwiędłe tulipany, teraz rosły ogromne róże. Ich płatki wyglądały jak kolorowe parasole, delikatnie kołyszące się na wietrze. Dynie toczyły się lekko po grządkach, wielkie jak piłki plażowe, a pomidory błyszczały czerwienią jak rubiny. Winogrona zwisały z altanki w kiściach tak soczystych, że nawet ptaszki nie mogły się powstrzymać, by ich nie spróbować. Czy to naprawdę mój ogród? Szepnął Karmelek. Podszedł do jednego z krzaków malin i zerwał owoc. Smakuje jak konfitura babci Szarlotki. W ciągu kilku dni wszyscy mieszkańcy Pupilkowa zaczęli się interesować niezwykłym ogrodem Karmelka. Patrzcie, dynie wielkości arbuza. I ten zapach róż, jak w królewskim ogrodzie. Karmelku, jak ty to zrobiłeś? Piesek rumienił się pod futerkiem, ale jego ogonek dumnie merdał.
No wiecie, sporo czytałem, dużo pracowałem, podlewałem, nawosiłem. No i trochę, dołożyłem pracy własnych łapek. Mruknął z lekkim uśmiechem. Ale nie wszyscy byli zachwyceni. Króliczek Rumianek przyglądał się z boku. W jego oczach nie było zazdrości, tylko cicha troska. Pięknie, powiedział cicho, ale coś tu nie gra. Te liście są aż zbyt zielone i mają niepokojącą strukturę. Ogród Karmelka z dnia na dzień zaczął przyciągać coraz więcej spojrzeń, coraz więcej pochwał, coraz więcej podziwu. I choć piesek się uśmiechał, w sercu czuł lekkie ukłucie niepokoju, bo choć jego ogród był większy, piękniejszy, pachniał intensywniej. Mieszkańcy wciąż z sentymentem odwiedzali Rumianka. Twój ogród ma magię w sobie i przywołuje najlepsze wspomnienia, mówiła lisiczka Marta do króliczka. Pachnie jak dzieciństwo i jak świeżo skoszona łąka, dodawał Jerzyk Szuwarek. Karmelek słyszał to ukradkiem i z każdym słowem jego radość słabła. Ogród miał cudowny, ale czuł się tak, jakby wciąż był w cieniu. Pewnej nocy zadręczał się tymi myślami tak długo, że w końcu nie wytrzymał. Wyszedł na grządkę, wziął woreczek od Jarzomira i wysypał jeszcze więcej magicznego pyłu. Skoro mój ogród ma być największy, to będzie największy, mruknął z lekkim gniewem. Nikt już nie spojrzy na inny ogród, tylko na mój. Pył rozsypał się jak gwiezdny kurz, a ziemia pod łapkami zadrżała cicho. Rano Pupilkowo aż zaniemówiło. O, co to za dżungla? Czy ta truskawka właśnie wyrosła ponad dach? Pnącza wiły się wysoko ku niebu, oplatały dachy i kominy. Ogromne słoneczniki chybotały się wysoko nad budynkami, a ich wielkie twarze obracały się w kierunku głosów. Juhu! Wołała wiewiórka Łupinka. Te winogrona są jak balony! Karmelek chodził po ogrodzie, unosząc głowę wysoko. Tak, tak właśnie powinno być. W końcu mój ogród jest najpiękniejszy i największy. I wszyscy go kochają. Karmelku, a jak to zrobiłeś? Zapytał nieśmiało bóbr Bartosz, To przecież niemożliwe, by rośliny aż tak urosły. O, ciężka praca, kochaniutki, ciężka praca i odrobina talentu, odparł, odwracając nerwowo wzrok. Nie wspomniał ani słowa o Jarzomirze, o pyłku, o obietnicy. A noc zapadła, gęsta, cicha i duszna. O północy, gdy Pupilkowo spało spokojnie, coś niepokojącego zaczęło się dziać. Z liści wydobywały się dzikie szmery. Pnącza poruszały się same. Gigantyczna fasola zawinęła się wokół płotu i zadrżała. Jej końcówki ruszały się jak łapki. A słonecznik mrugnął jednym ogromnym płatkowym okiem. Co tak hałasuje? Przecież jest noc. Czy to wiatr dziś tak głośno szaleje? Szepnął Jerzyk Szuwarek, podchodząc do okna. Rano Pupilkowo było nie do poznania. Róże unosiły kolce. Dynie zaczęły się turlać same, łomocząc po ścieżkach. Ogromna truskawka przewróciła ogrodowy stoliczek, a pnącza fasoli ruszyły w kierunku pobliskiego kiosku z lodami. Mamo, róża mnie goni! Wrzasnął mały króliczek Topik, biegnąc przez rynek. O nie! Wyszeptał Karmelek z przerażeniem. Co ja zrobiłem? Ogród, który miał być jego dumą, zamienił się w dziki, żyjący las. Rośliny wymknęły się spod kontroli, a magia, którą tak beztrosko rozsypał, ożywiła coś, czego nie rozumiał. Zazdrość, którą pielęgnował w sercu, zamieniła się w zielony chaos. Pupilkowo stanęło na krawędzi katastrofy. Rozdział trzeci. Głos natury. Nad Pupilkowem zamiast ptasich śpiewów rozlegały się łomoty, skrzeki liści i szeleszczące piski różanych kolców. Łapcie marchewki! One uciekają! Krzyczał królik Pasternak, goniąc warzywa toczące się po rynku. Dynie, wielkie jak beczki, turlały się z hukiem przez uliczki, strącając doniczki i popychając skrzynie z owocami. Fasola wspinała się po kominach domków, owijając się wokół anten i flag. A róże? One polowały. Ich długie łodygi z kolcami skradały się jak węże, łapiąc za ogonki niczego nieświadome zwierzątka. Na środku rynku stał ogromny arbuz. Miał przerażające oczy i wyszczerzone zęby. Kamienne, postrzępione, wilgotne od soku.
Zaryczał głuchym pomrukiem i zaczął się toczyć w stronę budki z lodami. Nie! Krzyknęła wiewiórka Łupinka. Tam są moje orzechowe lody! Tymczasem Karmelek pędził ile sił w łapkach. Serce waliło mu jak bębenek. To wszystko moja wina. Moja głupia zazdrość. Moje kłamstwa. Zatrzymał się na rynku, wskoczył na przewrócony kosz z malinami i wołał na całe gardło. Stop, posłuchajcie mnie! Ale róże tylko zasyczały, dynia zawyła, a fasola zakręciła się wokół latarni jak wąż. Wtedy z tłumu wyłonił się króliczek Rumianek w ogrodniczym fartuszku, z lupą na szyi i notatnikiem w łapce. Szedł spokojnie, ale zdecydowanie, przeskakując przez korzenie i unikając kolców. Zatrzymał się przy Karmelku. Wiem, co się dzieje, powiedział spokojnie. I wiem, jak to powstrzymać. Rumianku, ja przepraszam, szlochał Karmelek. Zazdrościłem ci. Chciałem, żeby mój ogród był piękniejszy. Sięgnąłem po magię. Nie słuchałem ostrzeżenia. Kłamałem. Wszystko przez moją dumę. Króliczek uśmiechnął się lekko i położył łapkę na jego łopatce. Czasem trzeba się potknąć, żeby naprawdę zrozumieć, co jest ważne. Nagle zębaty arbuz wydał z siebie dziki wrzask i ruszył w ich stronę. Ale teraz trzeba działać, zawołał króliczek i spojrzał na liście fasoli. Magia uczyniła je wielkimi i ożywiła, ale to wciąż są tylko rośliny, krzyknął. Mają swoje słabości. Odwrócił się do tłumu i zawołał. Fasole są uczulone na sok z pokrzywy. Trzeba zrobić oprysk. Natychmiast. Róże nie znoszą dźwięków dzwoneczków. Powieście je na balkonach, na kijach, wszędzie, gdzie się da. A dynie? Dynie da się zatrzymać. Tylko jednym. Wszyscy zamarli. Z zapachem czosnku. W jednej chwili Pupilkowo ożyło. Mieszkańcy wybiegli ze spiżarni, domów i szop. Jerzyk Szuwarek przyniósł całe wiadro pokrzyw. Krecik Burek powiesił sznur dzwoneczków na wędce, a dzieci śpiewały rytmicznie, potrząsając nimi jak marakasami. Dwie ulice dalej sarenka Gaja biegła z naręczem czosnku, krzycząc: Dla dyni mamy czosnek, dużo, dużo! W ruch poszły konewki, spryskiwacze i wiadra.
Sok z pokrzywy trysnął prosto w fasolę. Ta zadrżała, zawinęła się i zsunęła z dachu z przytłumionym jękiem. Dzwoneczki rozbrzmiały na wszystkie strony. Róże syknęły, zasłoniły się liśćmi i wycofały w stronę ogrodu, a olbrzymia dynia tocząca się z hukiem przez rynek nagle zatrzymała się. Przyskrzynił ją zapach czosnku. A psik! Kichnęła tak potężnie, że aż pękła na pół, a jej miąższ ubarwił na pomarańczowo wszystkie domki dookoła. Rośliny jedna po drugiej słabły, fasole więdły, róże zasypiały, dynie traciły swoje nienaturalne wymiary. Zielony chaos zamienił się w cichy szmer liści. Pupilkowo odetchnęło. Tego samego popołudnia, kiedy słońce łagodnie przebijało się przez powoli uspokajającą się zieleń, z lasu przyszedł skrzat Jarzomir. Miał minę poważną, ale niezłą. Usiadł na pniaku obok Karmelka i skinął głową. Magia nie służy zazdrości, powiedział cicho. Natura lubi równowagę. Wyciągnął rękę, a piesek oddał mu pusty woreczek. Dziękuję za spotkanie z tobą. Wiele mnie nauczyło, powiedział Karmelek. Nie zapomnij tej lekcji. Odparł skrzat i po chwili zniknął w migoczącym światełku. W kolejnych dniach Karmelek zaczął wszystko od nowa, tym razem bez czarów. Z pomocą rumianka, łopatką w łapce i cierpliwością. Tu wsadzimy bratki, a tam poziomki, mruczał piesek. A co z ziemią? Zapytał rumianek. Przekopię, użyźnię. Powoli, tak jak mnie uczyłeś. Z czasem ogród Karmelka zaczął rosnąć. Nie szybko, ale z sercem. Małe tulipanki wychylały się nieśmiało z ziemi, a motylki zaczęły znów siadać na listkach. I wiecie co? Był piękny. Nie przez rozmiar, nie przez blask, ale przez to, że powstał z miłości, pokory i przyjaźni. Tego dnia piesek nauczył się, że piękno, które rodzi się z cierpliwości i serca, zawsze będzie cenniejsze niż to, które powstaje w pośpiechu i z zazdrości.